And wy mordy moje, tutaj Hunter Bright i witam was w kolejnym odcinku z Don't Starve. Słuchajcie, ja jestem już sobie tutaj normalnie, e, jest tak ciepło dosyć, jak widać na mapie. E, tak mi się wydaje, że trzeba by pójść troszeczkę e, rybków połapać, sobie sobie paluszków porobić rybnych, także od razu przejmuję wszystkie wędki, jakie mam. Tararararam, dararararadam, da. Nie, w sumie tutaj na, na tę tutaj to mi starczy akurat jedna, chociaż bisia. Let's go na ryby wow. Tu fishing roda przygotuję. O, mogę łowić, proszę bardzo. Także super. Łowimy. I, i. Dobra, pierwsze. No, tam Abisia szykuj się, bo tu zaraz będą żabolce wyskakiwały. Trzeba będzie im też na, napiździć trochę. Dobra, kolejna ryba. Zakładam sobie kolejną wędałkę tutaj. I za każdym razem widzicie, coraz mniej tych rybek jest w tym stawie. Coraz mniej ich jest. Cholera. Także tutaj trzy sobie wezmę, tak, i sobie popatrzę szybciutko, gdzie były te stawy. Tu było mnóstwo stawów, czyli cały czas po prostu w prawo. Dawaj, Abisia, ciśniemy. Ciśniemy Abisia. Dlaczego mam plecak założony? A, nieważne w sumie. Dobra. Najważniejsze jest to, słuchajcie, że jest już chyba po zimie. Chociaż nie, bo tutaj widzę, że są jeszcze te frędzyzle. Gdzie tutaj? Tutaj prosto, dobra? Tak, tak, dobrze. Dróżką. Trzeba się przejść. I tutaj zaraz będą stawy. Dobra, jest. I łowimy. Kilka sekund. I mamy rybę. Wow! Jest, pierwsza. Dawaj drugą. Dawaj, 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 bo ja muszę naprawdę dużo tych rybek nałowić. Wow, jest druga. Kolejna. Ja od razu sobie popatrzę. Tutaj staw jest zaraz obok też. Także szybko przejdę się do tego stawu też. Dawaj kolejną rybę. Dawaj. Wow, jest kolejna ryba, super. Teraz tutaj, szybciutko, kolejne trzy ryby. Zobaczcie, w tym stawie też będzie, od razu zaraz będzie ryba. No, to tak działa ten system, widzę. Także już opracowałem to. Także najlepiej po prostu znaleźć takich kilka stawów obok siebie, po dwie, po trzy rybki połapać z każdego. I to jest najszybszy sposób na łowienie ryb. Tak naprawdę. O, dziewięć mam już rybek, także będę miał trzy razy paluszki rybne. A to jest bardzo dobre, tylko żeby śnieg nie zaczął padać, proszę. Bo nie wziąłem ze sobą kamyczka.
Dobra. Ile mi tu zostało jeszcze? Na dwa takie te. Dobra, to sobie daruję. Sobie daruję na razie. Jak to jest Sanity sto pięćdziesiąt cztery. Dobra, pozbieram trochę kwiatków, póki jeszcze mam możliwość. Habum, habum, habum. Widzicie, straszyliście mnie jakimś jeleniocyklopem czy innym tam młotem, a tu, a tu nie było go. Ale za to jest naprawdę kraina wielu, wielu, wielu stawów. W bardzo dużej ilości. Zobaczcie, to są same stawy tak naprawdę. A tutaj będzie mi też bardzo fajnie sobie łowić rybki. Jak będę potrzebował dużo rybek, to właśnie tutaj będę się, tutaj będę się wybierać i tutaj będzie na pewno, na pewno spoko. I z-, ja mówię, tutaj to na pewno jeszcze sprawdzimy te wszystkie rejony. Moja baza to oczywiście moja baza, ale podstawą jest tutaj, żeby ogarnąć sobie właśnie jak największą ilość kolejnego terenu, gdzie mógłbym tam mniej więcej może coś porobić, ogarniać sobie jakieś, e, nowe tereny, coś tam poszaleć, coś porobić, coś potentegować, tego tegesa zategować z tym tegesem i to by było dobre wszystko. Ja sobie pozbieram jeszcze tylko patyków. Patyku będę potrzebował. A Bisia już się robi napalona. Dobra. O cholera, deszcz pada. To niedobrze. Ja nie chciałem, żeby deszcz padał. Dlaczego deszcz pada? Co to takie rozporządzenie wydał, co by deszcz padał? No to wygląda mi na tego, to wygląda mi na drzewca jakiegoś. Jedno z tych dwóch drzew, także sobie to daruję. Na razie. Z, pszczoła, z, z, z pszczołami też nie będę się jeszcze tłukł. Nie w ogóle co z tymi pszczołami, bo tam wiem, że można robić też coś, co pozwala na leczenie się jakieś tam w większym stopniu. Ale to o tym to potem. Na razie tak, zjem sobie meatballsy. Bo meatballsów muszę troszeczkę podjeść. Trzeba napalić w kotłowni. Thermal stone to się w ogóle zrobił zimny już. W cholerę. Bierzemy charcoala. Proszę bardzo. Raz, dwa, na początek tyle starczy. Tutaj biorę. I rybki. Proszę bardzo. Kukamy. Kukaj. Raz, dwa, trzy. I patyk. I gotuj mnie to. Meatballsy sobie zjem oczywiście. Tutaj napełnione będzie. Thermal stone się też powolutku robi. Ło, burza. Właśnie, kazaliście mi też, żebym zrobił sobie piorunochron. To ja se zrobię. To, wy, to złoto było potrzebne. Co było potrzebne do tego? Proszę mi pokazać tutaj receptury. Nie, złotych narzędzi nie chcę. Tutaj survival jakiś to musi być. Umbrella, net, fishing rod, tutaj ten, ten thermal stone to nie.
Porobiły się już te. O, lightning rod, to by jest potrzebne mi. Trzeba mi kamienia. I z tym jednym kamieniem mogę zawojować cały świat. Science, tutaj mogę lightning roda piznąć. To niech pizgnięty będzie tutaj. W razie czego. Proszę mi to zrobić. Co? Zlikwidował mi kamień, ale kurwa gówno. Daj mi jednego tego kamienia. I tego lightning roda, żeby zbudowało. Oj, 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 ale pogasło. Bo tego jednego lightning roda mi zabrało i zabrało mi kuźwa kamień, a ja nic nie zrobiłem z nim i smutno mi się zrobiło. Dobra, yy, teraz tak, złoto oddać. Tu się nie grzeje. Tu są parówki z rybów. Paluszki rybne, ty kiedykolwiek u ryby widziałeś palce, kurwa, debilu jebany. Jak to mówi stary, takie dobre porzekadło. Dobra, paluszki rybne sobie jedne zjemy. Od razu sto piętnaście życia. O, tu to, nom, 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 no i wszystkie statystyki powolutku lecą w górę. Proszę ja ciebie. To jedno już tutaj dobre zrobione jest, także jak pizdnie piorun, to na pewno pizdnie tutaj. Ja od razu zaraz przygotuję, kurde, proszę ja was tutaj i tego, logi potrzebuję, czekaj, co mi potrzebne, takie ognisko jest? Trawy będę więcej potrzebował, o. Pochodzę trawę, pozbieram, bo chcę wyjść na wyprawę. Czekaj, czy ja mam dużo ogólnie logów? No trochę mam, ty, ty ja sobie mogę ogarnąć y, tego, y, zbroję kamienną, tą... A, boliny potrzebuję, dobra. Daj mi trawy. To chcę wyrefinować sobie linę. I chcę sobie wyrefinować... Nie, kurwa to! Na cholerę mnie to. Spalić ten strój w pizdu. Ja potrzebuję tutaj dwie liny, o. I teraz mogę sobie zrobić logsuta, o. Proszę bardzo, i sut zrobiony. I to wezmę sobie o tak. Wędałka tu może być. To weźmiemy na razie. Może się przydać potem. Rybę trzeba od razu szybko przygotowywać, bo tutaj się robi już brzydka ta ryba. Niech się gotuje. Szybko poodkładam całą resztówę tutaj, co mam, jakie rzeczy. Czyli tak, patyków nie trzeba. Logi niech będą dziesięć, co wezmę ze sobą. Tutaj kamyczki. Proszę bardzo, kamyczki, kamyczki do kamyczków. Badziewie do badziewia. Yy, paluszki rybne do paluszków rybnych. Mięso do mięsa.
Trawę też se schowam, co by się była schowana. Proszę bardzo, trawa schowana, dobra. Na, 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 lecimy na jakiego barana. Dawaj, Abisia, lecimy. I teraz tak, w mojej tutaj, tutaj plan-, planowanej tej, chciałem pójść po tej dróżce, do końca tej dróżki chciałem pójść, zobaczyć, co tam jest, po prostu sobie pójść, zobaczyć, co jest, co będzie na zakręcie. I tyle, i tyle. Cieszę się, że chyba już się naprawdę zrobiła yy, lepsza pora, tak, widzę, że pszczółki też już wyszły, także jest elegancko. Wszystko jest już git. Wszystko jest już, słuchajcie, git. Także przeżyłem zimę. Gratulacje dla mnie. Byłem całkiem cwany. Abisia, pomagaj mi, bo tu żaby mnie napadały. Dawaj, Abisia, wszystkie. Dawaj, Abisia je. No tłucz. Zbieramy to wszystko, dawaj. Patrz tu, ile mi zabrały tych szyszków, ty widzisz to, Abisia. Jakieś świnie z nich są. dziewięćdziesiąt jeden, no. Nie, to już na pewno są. Patrz, o, jeszcze kolejna ropucha Franca Menda. No. Ci cholero pozabieram, ci pozabieram. Chodź, Abisia, sprawdzimy, co tutaj jest. O! O, dawaj, Abisia, to na pyrę lecimy. Abisia, tankuj. Tu jest dużo pająków. O, super. To zabieramy wszystko, przejmuję. Patrz, Abisia, ile tu pająków. Ja, to dobre jest. Abisia, chodź tu, atakuj to. Dobrze, Abisia. Dobrze, Abisia, dobrze. Napierdzielaj to wszystko. Dawaj, Abisia. Tłucz. Tłucz, Abisia. Dobra, ja będę trzymał. Tylko będę potrzebował nowej włóczni zaraz. Bo ta mi się kończy. A ja nie mam niestety materiałów na nic innego. Z czego się robiło włócznie tak na szybko? Liny bym potrzebował. Potrzebuję liny i patyków dwóch. Dobra, Abisia, chodź na chwilę na górę. Bo tam na górze są mi potrzebne rzeczy. Tak, potrzebuję trochę trawy, ze dwa patyki. Czekaj, co mi potrzeba? Jeszcze jednego patyka, dwa trawy.
O. Ja zaraz tu zrobię recrafting na płaszczyznę zespoloną. Nie, trzy, trzy. Łocie, panie! Nie, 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 proszę mnie nie bić. Ale pizgnął piorun. Tu. Recrafting. Re... Reto. Dawaj tam, nie bawimy się z nimi normalnie, dawaj, ciśniemy te pająki. Jeszcze mamy czas. Wypatroszyć wszystkie z was? Chodź. Abisia, bierz go. Abisia, ty masz teraz moc, nie? Patrz, co ona robi, patrz, co ona robi. Zakładaj to, ekwipuj, no dobrze, napierdzielaj, napierdzielaj pająki. O, patrz, Abisia, co ty robisz, nie? Jak ty wścieknięta. Dawaj gnoja, o jo, ale się Abiśka wpieniła. Dawaj, Abisia, teraz tego. O, patrz, kolejne lecą. Dawaj je. Dawaj gnidy, normalnie tłucz je na pyrkę wszystkie. Pięknie, Abisia, pięknie. Dobrze, Abisia, dobrze. Ale znaleźliśmy piękne... O, shit! Abisia, tłucz wszystko. Abisia, ja pomagam jak mogę. Patrz, Abisia robi ten damage obszarowy. Dawaj, Abisia. Dobrze. Abisia, napierdzielaj wszystko. Do ole ty, ale żeśmy zgarnęli, cholera. Pięknie. Ej, nie mam na ognisko. Co potrzebuję na ognisko jeszcze? Trawy. Dobra, bo ty zaraz tutaj, ja potrzebuję tutaj trawy, bo to, kurde, to trawa potrzebna mi jest. Tu kamieniaki, tu tego, tamtego. Trzeba wszystkie te popier- ponapierdzielać, wszystkie pająki, dawaj je. Tu trzy trawy. Abisia, jak tam, Heltunio? Dobrze wszystko, nie? Żyjemy, pewnie, że żyjemy. Damy radę, normalnie. Dobra, Abisia. Yy, jak tu ogólnie wygląda situation? Tu są jeszcze dwa leża pająków, widzę. Idzie do nas, czy nie? Nie idzie, dobra. Abisia, ja tu organizuję szybko ognisko takie posterunkowe. Bo to nam potrzebne jest, cholerstwo. Teraz tak. Tu fuela. Super. Ja to podsmażuję wszystko. Musimy przeczekać tę nockę, Abisia. Ale będzie dobrze, zobaczysz. Patrz, tu tosty zeżreć. Lędźwia z tych. Jedno takie lędźwie dobre, dwanaście daje. O, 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 ty to daj. Ja to przyjmuję. Jak coś będzie szło Abisia, to wiesz, na pyrę od razu, nie?
O, dobra, Abisia. Dokładnie, Abisia. Dokładnie, ale tych pająków tu jest, ja pierdykam. Ho, ho, ho. W nocy normalnie tłukę pajęce, chodź, Abisia. Chodź tu, spokojnie, to poleży, to się, to nie zgnije. Jaka wścieknięta, ty, w nocy ona by najchętniej wszystkich roz, rozdupcyła. Ależ to jest furiatka, nie? Kocham ją. <laughs> Przeczekamy tylko szybko nockę. Patrzcie, ile tu mam normalnie. osiemnaście silków, tu spider glandy jakieś, tu monster mity, inne pyty. Wszystko jest, po prostu wszystko. I kolejny obszar przede wszystkim znaleziony. Tu dużo kamienia jest strasznie. Eee, liczę na to, że będzie ten, będzie marble, czyli to jest, nie wiem co to jest, granit, czy jakoś tak, to, to będę miał tą taką lepszejszą zbroję, taką naprawdę bardzo mocną. Widzę, że niedługo może pełnia będzie. Jakby była pełnia, to ja mogę zostać wtedy w nocy, jest super. A tak to nie mogę. Tak to jestem uziemiony, cholera. Ale jest na razie naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jestem bardzo zadowolony. Super rozpoczęło się. Tu mamy jeszcze, patrzcie, sto dziesięć życia, tu osiemdziesiąt cztery tego suta. Tu wszystko mam tak naprawdę, panie. Co mi więcej potrzeba? Krzemienia tylko nie mam, bo tutaj już potrzebny będzie mi potrzebne wszystko, kolejne na kolejne wszystko. A to sobie przygotuję od razu linę. Jedną, żeby mieć przygotowaną. Dwa potrzeba mi patyki, jeden, jeden flinta i ja mogę lecieć i, i trzepach się i z gwinta. Daj dzień. Poproszę dzień, dziękuję. Dawaj, Abisia, wyjaśniamy tutaj na pyreczkę, chodź. No i pięknie, i dawaj teraz tego tutaj, to leżę. Napierdzielamy normalnie, Abisia. Wszystkie pająki stąd wyplewimy. Cholera, nic nie zostanie. Dobrze, pięknie, Abisia. Ty już o złoto znalazła, patrz jaka cwana. To kolejne, dawaj, teraz te. Tu. Dawaj, Abisia, tłucz. Tłucz, Abisia, pięknie. Zara kolejne lecimy, bierzemy. Dokładnie, już, już tłucz, Abisia, już. Napierdzielaj. Gdzie jest flint? Bo ja flinta nie widzę na razie. Dobra, tu jest pozbierane, już wszystko załatwione. Jak ja tutaj wyjaśniłem tyle tych pająków, że to jest głowa mała. Panie, kurde. Ale tu fajne drzewa są. Takich, takich drzew jeszcze nie spotkałem w tej grze. Czekaj, bo tu są jeszcze jakieś pająki, Abisia. Tu moje ognisko zaraz wygaśnie. A spokojnie, ja sobie zaraz ogarnę w razie czego kolejne, to nie będzie problem. Tu są jeszcze pajączki. Ile Abisia tych pajączków? Ja, Abisia. O, tu jest wormhole kolejny. Super. Napierdzielaj, Abisia. Fest. Tłuczemy. Tłuczemy Abisia. Ale ja mówię, serio mi już jest potrzebny. Potrzebne jest mi teraz, yy, co mi potrzebne jest? Flint. Gdzieś tu było, tu był lasek, to może w tym lasku będzie jakiś ten. Tu jest patyk jeden.
Ale z nim się cholera nic nie zrobi. O, tu jest patyk. Dobra. W takim to się boję, że może być ten, że może być kuźwa... Yy, jak to się nazywa? Drzewiec, ten end. To trochę, trochę się cykam, ale tu o, elegancko, jest kolejny flint. Także ja sobie zaraz tu przygotuję crafting, proszę bardzo. I dawaj, Abisia, lecimy, bierzemy się do roboty normalnie. Trzeba tłuc wszystkie pające. Ja cię krącę, wytłuczemy zające. Pa, znaczy pające. O, tutaj jest kubka popiołu, a kubka popiołu też się przyda. Z racji takiej po prostu, że się przyda. trzydzieści jeden, zobaczcie tutaj. Jednego, tam drugiego, trzeciego, czwartego. Złota ile w ogóle znalazłem. Ile to jest tych pająków? Czy to jest takie leżysko, że ałała, o. A bisiaki obszarowy normalnie damagę robi, nie? No i leży. Pięknie, kolejne. Dawaj, Abisia, next please. Tu są dwa, także musisz to przytankować dobrze. Dawaj, Abisia. Abisia tłucz. Pomagam, Abisia. Dobrze, dobrze, kolejne, kolejne. Abisia wie co robić. Abisia doświadczona. Patrz, one nie mogą w ogóle nic zrobić, te pająki. Pięknie, Abisia, pięknie. Wszystkie pająki normalnie wyplewione. Teraz już jestem pewien, bo są nowe ptaki, także tutaj już nie ma, nie ma mowy o tym, żeby zima wróciła czy coś. Dawaj, Abisia, tu już tankujesz wszystko. Elegancko. O, i Abisia teraz już ma wszystkie, wszystkie tłucze. Ja nie muszę nic robić. O, tu jest ten mocniejszy. Dobra, ale tutaj dobrze, trochę tych poleciało gówien. Poleciało troszeczkę tych, tych, jak to się nazywa? Yy, Spider Glandów. O, to będę mógł sobie wyhealować się. Super. No i kolejne, kolejne leże rozwalone, nie? Dawaj, Abisia, zbieram wszystko. Patrz, czterdzieści już mam uzbieranych tych. Dobra, gdzie są kolejne pające? Czy już nic nie ma z pająków? Uuu, mar... Co to jest? Dobra, to jest, słuchajcie, to co chciałem znaleźć ogólnie. Czyli tutaj są te takie figurki. Ale za cholerę... Bo to będę mógł porozwalać wszystko. Tylko za bardzo jeszcze nie mam pojęcia, co z tym zrobić. Na razie to sobie obejdę, żeby po prostu mieć to odkryte.
Musicie mi napisać, co to jest, bo ja z tym pierwszy raz się spotykam. I ogólnie to będę musiał wszystko porozwalać, ale to dopiero potem. Idę do wormhola, może mnie gdzieś blisko teleportuje. Oby mnie blisko teleportowało. O cholera! W całkowicie innej części. I to jest pomiędzy tylko tymi dwoma, tak? Czy to... Tak, to jest tylko pomiędzy tymi dwoma. Cholera. No trudno. Trochę sanity straciłem, niestety. Ale muszę teraz... Nie ma, nie ma czasu, żeby o tym myśleć. Tu muszę teraz ogarnąć sobie szybko trawę. I zająć się szybciutko ogniskiem jakim takim, żeby po prostu było. Gdzie tu jest trawa najbliżej? Tu była trawa. Ale tutaj nie ma już. Szybko jakiekolwiek. Dobra, tutaj jest raz, dwa, trzy. Okej, mam. No. To tam nie wiem, ale tam, tam będę musiał na pewno też sobie przeskiknąć. Pójść ogarnąć, zobaczyć, cokolwiek tam zrobić tam. O. Dobra, tu sobie podpalamy campfire'a. Dodaję sobie tutaj ze dwa takie o. Jagódki trochę podpalić tutaj, podsmażyć. Wtulić. Nasionków. No i dobra. I to mam, słuchajcie, i to już jest mniej więcej ogarnięte. Bardzo dużo, pięćdziesiąt aż normalnie tego ogarnąłem sobie. pięćdziesiąt e, sieci. jedenaście tutaj tych takich odwłoków jakby pająka, które właśnie uleczają. I to jest bardzo dobre. I to jest bardzo dobre. Tylko teraz pytanie, gdzie to... Uuu, to aż tutaj teleportuje. Zobaczcie. Rozumiem już, ja myślałem, że to po prostu, że te tutaj e, rzeczy tak jakby, one tylko teleportują w jedną stronę, a tu się okazuje, że one, e, e, raczej, że one tam można tak randomowo pomiędzy sobie nimi latać. To się okazuje, że to są po prostu wszystko połączone. Czyli tu aż stąd jest połączone tam na górę, tak wysoko. No proszę, to jest coś ciekawego, nie wiedziałem o tym, nie wiedziałem. No to dobra, słuchajcie, ja nie będę przedłużał tego odcinka. Kolejny odcinek rozpocznę, jak już będzie po prostu dzionek. Także mordeczki, serdeczna arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie i to by było na tyle. Kolejny odcinek już w czwartek o godzinie czternastej. Bardzo fajnie, że mi się udało przeżyć zimę i jestem bardzo zadowolony. No i z Abisią tutaj myślę, że wyciśnie, wyciśniemy wszystko po prostu stąd. Będzie dobrze. O, napiszcie mi koniecznie, co to jest to, co ja się z tym spotkałem, bo ja kompletnie nie mam pojęcia, co to jest. Także to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do następnego i trzymajcie się. Yo!